No dzisiaj słowo mnie siekło w tym drugim czytaniu. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na dole. Jeżeli umarliście razem z Chrystusem, no to wlazł ci ja na taką właśnie amboneczkę tutaj, która się chyli upadkowi, więc pewnie za chwilę ja się z nią pochylę, bo na razie tak właśnie balansuję troszeczkę, a ona jest pod, czego nie widać pewnie pod takim kątem, jakieś pięćdziesiąt stopni w lewo, tylko trzyma się na jakichś tam gałęziach gdzieś dalej oparta. Suchy zresztą, więc zaraz może być moment destrukcji. Wszak yy, dzisiaj mam taki dzień, ten dzień zmartwychwstania, który mnie gdzieś tam pogania kolejnym słowem. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc, pomoc moja od Pana. A to sobie można sprawdzić, co to jest za kawałek Pisma Świętego. Jak ktoś znajdzie, no to niech się podzieli. Wszak właśnie tą wieczorową porą, kiedy całe ptactwo leśne się rozśpiewało, idę wyczyścić sobie banię właśnie po tym triduum, bo dla nas to jest taka przestrzeń roboty, roboty, roboty i samemu na ile się tam skoncentrujesz, to przeżyjesz, a jak się nie skoncentrujesz, no to dopiero się teraz święta dla nas jako dla kapłanów zaczynają. A mnie to, co pomaga się jakoś tam gdzieś wkleić w relację z Jezusem, to jest przyroda, to co stworzył, więc odpinam banię i idę sobie. Wszak dzisiaj, <clears throat> po tym jak święta, święta i po świętach, pojedzone, popite, jutro będzie polane pewnie jeszcze, to tak się pytam przy tobie, tak też przy was, jak często mi głowa wędruje do góry, nie tyle, że jakiś tam koleś marzyciel i z głową w chmurach, ale to właśnie też nasz założyciel, święty Jan Bosko, tak nam zostawił, że mamy twardo stąpać po ziemi, czyli być w faktach, nie w wyobrażeniach, ale w faktach, mieć kontakt z rzeczywistością, ale głowę mieć w chmurach, dlatego że nasza ojczyzna jest w niebie i jeżeli masz w takich dołkach różnego rodzaju, w takich pustych grobach tą świadomość, że jednak mimo wszystko ktoś nade mną jest, ktoś nade mną czuwa cały czas bez względu jak się czuje i to nie jest uwarunkowane od tego, że jak się czuje fajnie, no to nade mną czuwa, jak się czuje do dużej bani, no to wtedy nade mną nie czuwa, tylko on zawsze jest. To, co w Bogu jest niezmienne, to to, że jest. Zawsze przy mnie jest. Ja sobie to muszę co jakiś czas przypominać na swoją yy, nie zgubę, ale na swój ratunek, yy, że ktoś nade mną jest i że to wszystko nie miałoby sensu, to co robię, to co przepływa przeze mnie, to czego doświadczam, to czego spotykam, to w czym jestem zanurzony, czasami ze swojego wyboru, czasami nie, to że to mi daje właśnie taką przestrzeń Że Bóg jest jednak nade mną. Muszę sobie przypominać, że z niejednej rzeczy mnie wyciągnął, która po ludzku była nie do rozwiązania, bezradna i w ogóle bez sensu. I tak Ci życzę, żebyś sobie znalazł, żebyś sobie znalazł taką swoją ambonkę, może niekoniecznie w lesie, ale żebyś sobie znalazł takie swoje miejsce, na które może Cię gdzieś tam będzie wyciągać, może gdzieś tam yy, trochę zakołysze. No to pewnie za chwilę w, w efekcie tego, o już skrzypi, w efekcie tego kołysania może być za chwilę lądowanie. Jeszcze nie robiłem tak zwanego kursu na spadochroniarza, ale zawsze to było moim marzeniem, więc będzie przyspieszone może szkolenie. Wszak. No tak, żeby nie skrzypić, to trzeba się też naoliwić. O tego też są święta, ale <clears throat> życzę Ci tego, żebyś znalazł jeszcze w tej chwili wolnego czasu, tak odejść sobie sama, sam na bok, w takie miejsce, gdzieś w taką świątynię dumania i, i pobył sobie z Jezusem tam w sercu. Może jeszcze nie przylazł do twojego pustego grobu, może tam jeszcze coś ciężkiego jest na sercu. No to powiedz mu o tym, że ci ciężko, że ciemno, że wilgotno, że nie ma sensu, że nie ma nadziei, żeby coś o zaczęło rosnąć, tak jak takie to, to zielone to, żeby się wiesna pojawiła w tobie. I na to Cię błogosławię, tym razem lewą ręką w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Trzymajcie się.